Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. A przyjechaliśmy sobie dzisiaj do lasu w końcu, no ale widzicie, jeszcze jest ślisko, jeszcze jest trochę śniegu, no ale nic, pochodzimy, zobaczymy, jak to wszystko wygląda w lesie. Nareszcie, bo już nie mogłem się doczekać, mówię, muszę iść, <laughs> no nie będę w kuchni siedział cały dzień. Znaczy ja chodzę, wiecie, i tak chodzę, i tak chodzę, ale, ale tam teraz pójdę trochę, trochę głębiej do lasu, a jesteśmy tu nad jeziorkiem, także jezioro tam za plecami, a my pójdziemy prosto do lasu. To jeszcze raz witam Was serdecznie i pozdrawiam. No i zobaczymy, co się będzie działo, czy coś, coś będzie działo, czy nie. Pozbie-, zbieramy trochę śmieciuchów. Ech, jak będą, oczywiście, może nie będą. Przecież ja tu coś widzę już od razu. Jakiś, co to jest w ogóle? A, pod tego śniegu. Dobra. Nie mam rękawiczek, znaczy mam w kieszeni. <laughs> Do torby bierzemy, bo przecież nie może tu ten śmieciuch leżeć. Ech, już jest tak fajnie, czysto w niektórych miejscach. Już śmieci nie widać, ale jeszcze gdzieś można spotkać. Także no zobaczymy na wiosnę, jak to wszystko stopnieje. Nie wiem jak u was, czy u was jest zimno i czy u, na, u was, bo teraz mam plus cztery stopnie. I od dzisiaj ma być jakaś taka pogoda, ale taka no cieplejsza, dziesięć stopni ma być, czy coś takiego, także myślę, że to stopnieje. No, no szkoda, no śnieg to jest śnieg, no zima powinna być zimą i a nie wiosną, tak? No ale dobra, <laughs> no, dla mnie lepiej, bezpiecznie się chodzi. Dobra, to zapraszam was na film i lecimy tam do lasu. Ares, chodź, idziemy na śmieciuchy. Powiem wam, jak na razie nic nie widać. Tylko śnieg, śnieg, takie ścieżki, widzicie jeszcze troszkę tutaj co, ale tu wszystko jest śnieg. No ale zobaczymy. Dwa opakowania jeden po piwach mam, ale ptaszki śpiewają. I coraz mocniej słychać, coraz więcej ich słychać. Czyżby to wiosna?
A w niektórych miejscach zobaczcie jeszcze ile śniegu. Ares, on zadowolony. <laughs> No cóż, idziemy tą dróżką i pójdziemy potem w prawo, odbijemy. Zobaczymy, co tam się dzieje. Mam parę śmieciuchów. Nie ma za dużo. Tylko ja tu coś widzę. Nie wiem, czy to jest ta czaga, ten film, ten, ten, ten grzyb prozdrowotny, czy nie. E, to raczej chyba nie. To też nie. Ale może tam u góry. Chociaż chyba też nie. A może? To jest chyba jakiś guz raczej. Hmm. Na całym drzewie. Dobra. Idziemy tam. Ares przeleciał. I coś usłyszałem, bo zahaczył. A zobaczcie, o co zahaczył. I to było słychać, jak przeleciał. Dobrze, że nie przeciął sobie łapy. Zobaczcie, jaka niespodzianka. Coś strasznego. Ha. Czyżby to był białoporek brzozowy? Raczej tak. Tam u góry taki maluch, a tu taki większy. Ładny, prozdrowotny grzyb. Powiem wam, że zbiera się te śmieci. Nie wiem, skąd to się bierze, ale tak co chwilę coś tam dźwigam, podnoszę. Jeszcze żuczki.
No nic, do torby. Powiem wam, <laughs> że jeszcze się ciężko chodzi. O, trzeba na to wyjechane, wydeptane chodzić. Tylko że tu jest ślisko znowu. No zima na całego jeszcze. U was pewno już śniegu już dawno nie ma. Ciekawe, czy w ogóle był. A tu widzicie, co jest. Tak jak mówiłem, dlatego czekałem, żeby to trochę stopniało, no ale już nie mogłem się doczekać. Idziemy dalej. Tam do końca drogi zejdziemy do tej i pójdziemy w prawo zobaczyć. Lubię takie miejsca. No dobra. Po lesie pochodzone. Chodź, Ares. Idziemy teraz nad jeziorko tu. Zobaczyć, tam pewno zamarznięte wszystko. Jeszcze. Zaraz zobaczymy. Zejdziemy powolutku i się przyjrzymy, jak to tam wygląda. Ale jeszcze śniegu jest. <laughs> Może już jutro będzie połowę mniej. Czekaj, Ares. No to idziemy zobaczyć. Mi się belon to to torba. Chodź, Ares. O, buteleczka jest tam. Zaraz ją weźmiemy. O! No pij wodę, pij. Dzięki, dobrze. Jeszcze tam jest w środku, patrzcie. Otwarta jest. No niech sobie tu leży ta małża.
A to idę wzdłuż. Pójdę wzdłuż tego brzegu zobaczyć. Muszę się na obsydiany wybrać, na inne kamienie. <laughs> Bo już jak widzę kamienie, to od razu bym chciał zbierać. Ale dzisiaj jest przyjemnie, powiem wam. Za niedługo może bezrękawnik będę mógł ubrać sobie. Ale na razie o, posprzątamy coś takiego. Takie plastiki. I tu coś jeszcze jest. Ach, znicz. Uff, bo mi pęknie, dobra, biorę taki cały w całości. Ma tu jakiegoś szkła? Nie ma. Dobra, idziemy dalej. O, minąłem, patrzcie. Co to jest? To jest jakiś spalony plastik. A tu proszę, jak szkiełko sobie wystaje. Dobrze, że pod drzewem. Przynajmniej tutaj ciężko by miał Ares nadepnąć na to. Ale to jest niebezpieczne. Hmm. No i tak sobie chodzę, powiem wam. I takie drobne śmieci zbieram. Nie ma takich, bo ja tu już, wiecie, wyzbierałem, także nie ma już za dużo tych śmieci. I bardzo dobrze. Ale już się w tej torbie troszkę nazbierało. Teraz, jak wiecie, jest kampania wyborcza na prezydenta. <laughs> Nie startuję. <laughs> Ale taki, ja jak taki postulat bym miał. A patrzcie.
Co to jest w ogóle? Foliok. Foliok taki, widzicie, zagrzebany w ściółce leśnej. Dobra. Ode mnie taki postulat dla seniorów, emerytów, rencistów, dla seniorów ogólnie. Ci, co mają. Chodzi o pięćset plus, czy tam osiemset plus. E, ja to bym tak zrobił, że seniorom, którzy mają poniżej dwóch tysięcy dochodów na miesiąc, e, niezależnie czy na emeryturze, czy na rencie, dałbym im te pięćset czy osiemset plus. Tak? Żeby nie było, bo co to jest teraz? Niecałe dwa tysiące, tak? Ktoś ma emerytury czy renty. Dlatego taki dodatek miesięczny. Fajnie by było, co? Według mnie by było super. Zawsze by było czy, czy na lepsze jedzonko jakieś tam, jakiekolwiek jedzonko, bo czasami to jest bida jak nic. Mm. Dlatego to jest taki mój postulat. <laughs> Co o tym sądzicie? Ja bym tak zrobił, ja bym mógł, ale no nie mogę. To jest południowy brzeg. Także patrzcie już, jak wyjdzie słonko, to tu tak mniej śniegu jest. Co ja tu chciałem? Aha. Patrz. Patrzcie na to. Ja. Patrzcie. Muszę rękawiczki włożyć, bo tam widzę jakieś szkło. A nie będę wpychał paluchów tak. Ale powiem wam, ładnie jest dzisiaj. Ładna pogoda się zrobiła. <laughs> Piękna. Stanąłem tutaj, bo taki pikuś tu jest jakiś, ale to patrzcie, widzicie już? Tu są jakieś szkła. Pozbieramy. No i wędkarskie rzeczy pod drzewem. Dobra. Teraz będzie ok. Bez tego będzie ok. A co tu jest? Coś tu widzę, szkło. I tu jest jakieś szkło. O cień, ale to wlazło. Patrzcie. To znicz chyba był. Dobra. Chyba wszystko.
Chyba coś tam widzę. Muszę podejść na drzewku. Już z daleka widziałem. Proszę. Zabieramy. No to dzisiaj już kończymy tutaj. Na tej plaży. Spacerek. Uh. Także idziemy teraz do góry. Wysypać te śmieciuchy. Tam się będziemy żegnać. Tu się jeszcze tą plażą tylko przejdę kawałek. Tu już śniegu nie ma, mało co widzicie. Lód jeszcze jest. No to tak południowa strona, tak jak mówiłem, to tu szybciej to gnieje to wszystko. No, no ale jest fajnie. No może tu przyjść z badaczem gruntu. <laughs> Ale jak zwykle same śmieciuchy będą. Normalne to jest przecież. Wyzbierać te plastikowe wszystkie. Tak jak ja to robię i teraz można iść te metalowe wyciągać, kapsle i inne rzeczy. Dobra, idę do Aresa tam. Ares, chodź! Nie w tym kierunku. Bo jeszcze tu z daleka widziałem. O, takie po jakiejś sałatce czy po czymś. I, i, i słoik się nie spali tak. Nie ma opcji. Zabieramy. To jest kość. Na, na szczęście tu jest czysto. Tam jest śmieciuch, weźmiemy go po drodze, idziemy tam. No to dobra. Mamy, patrzcie, pół torby śmieciuchów. Także wysypiemy je tu. O, pięknie. To weźmiemy tak, poopychamy, żeby wiatr nie, nie, gdzieś nie rozwalił po drodze, gdzieś tego rozdmuchał. Dobra. No i tu powinny być te śmieciuchy.
A nie nad wodą. Fajnie, że ludzie też wrzucają, bo widzicie, jest trochę tych śmieci tu. Mhm. Czyli już się powoli przyzwyczajają do tego, że są pojemniki, żeby wyrzucać. No ale wiecie jak jest. <laughs> Zawsze mam taką nadzieję. No, ale jakbym nie posprzątał na jesień, to nie wiem, jakby to <laughs> wyglądało tutaj. Ale teraz jest przyjemnie, powiem wam. No widzicie, zawsze się coś nazbiera. Kiedy bym nie zaszedł tu, to zawsze coś tam znajdę. Raz więcej, raz mniej. No i co? No dobrze, no już śmieciuchy wypadają. Jest bezpieczniej, bo tyle szkieł dzisiaj nazbierałem takich niebezpiecznych, że naprawdę. No i no i co? No jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja uciekam za Areskiem do domku na... A może jakąś taką kawkę zrobimy, albo może herbatkę. <laughs> e, Także ja postulat, to co powiedziałem, mam postulat osiemset plus czy pięćset plus dla, dla tych seniorów, co mają dochodów mniej niż dwa tysiące. Super by było, jak dla mnie to rewelacja, bo to takie liczby poniżej dwóch tysięcy to jak z tego wyżyć, tak? Straszne. Dobra, to trzymajcie się, zdrówka, uśmiechu wam życzę. I do następnego, papa. Ares, gdzie idziemy? Ares, a co tu są? Kudły twoje czy co? Jasne, oplątały się. Do domku jedziemy, tak? Do domku. Super. <laughs>